Cześć kochani, tu Jarek z kanału Amator Wędkarski. Się przyjechaliśmy trochę łapać na dwa razy na klasyczny feeder. Już jak widzicie, zimno jest dosyć mocno, przymrozek był. I popłynimy, zobaczymy, czy jakaś ryba może weźmie. Przyjechałem na to miejsce, co ostatnio to płoci tak łapało. Więc zobaczę jeszcze raz, spróbuję, czy coś tu weźmie. I popróbuję to powalczę. I po, krótko, ciutko wam opowiem co więcej zasobowałem. No tak, zanętę trapera to na pewno dwie. Jedna na feeder, wymieszana trochę z ziemią torfową, nie za dużo, ale trochę dałem. I jokers, i to wszystko. A druga zanęta na płoć, biały robak i pinka. I wsio. Mam jeszcze w razie czego ze sobą jeszcze tyle miał zanętę, jakby mi zabrakło. Ale to już chyba do metod Federa niby od tego, mm, od profesa. Ale przesiane wszystko to, więc sama zanęta czysta. Podejrzewam, że może by jej poszło. Biały robak i pinka do połowy. Jeszcze trochę ochotkę trzeba będzie ściągać. I będzie trzeba próbować już ochotkę łapać. Zobaczymy, czy przymrozek już trochę te ryby ruszy i czy będzie coś na haczyku. Ja zapraszam Was do obejrzenia filmu. No i dobra, lecimy z pierwszym rzutem. No, właśnie to chodź chwilę dalej. Ja więc będę rzucał na wprost na środek. A drugą wędką tu jeszcze kawałek dalej. I bliżej zobaczymy, czy na płoć będzie wchodziła. Jeżeli będzie trochę hałas słychać, to przepraszam, bo jesteśmy przy siódemce. I tutaj trochę tutaj trasa jest ruchliwa, słychać. Dobra. No i dobra, ja dopnę zestaw i przerzucam dalej drugą. O, rzucam. <laughs> Teraz druga wędka. Tak? No i zobaczymy.
Powiem wam, że na razie cisza. Siedzę już chyba z godzinkę. Nie biorą. Ale chyba jedną wędkę próbuję poszukać tej ryby w innych miejscach. Spróbuję gdzieś tam, może rzucę, zobaczę. A to jedną będę łapał dalej w tym samym, samym miejscu, co łapię. A to popróbuję może gdzieś w dalszym dystansie. Tam gdzieś na te drzewo i będę się przesuwał stopniowo, może w tą stronę zobaczę, no gdzieś musi, może ta ryba będzie. Dobra, tak jak mówię, zrobię, więc popróbuję. Jakieś dwa, trzy szturchnięcia widziałem, zaraz zobaczymy. Jeszcze nie nagrałem tego, nie zdążyłem. Ciężko tą rybę dzisiaj. Znaczy, a tutaj chyba płytka jest tak w miarę spad, nie jest aż tak gwałtowna. I dlatego może ciężko być o tą rybę. Albo ta ryba nie żeruje dzisiaj, albo po prostu tam jej nie ma. No. E, chyba nie ma nawet. Teraz zobaczymy. Mm, nie. Ale widzę, że na robaka chyba nie, nie skubnął. Jeżeli nie, no to może przypony zmienię na mniejsze. Na szesnastki. Weźmy te robaki. Robaki nawet nie tknięte. Dobra. No nic, przerzucę dalej, zobaczymy, czy coś wejdzie. To jest ta pierwsza mieszanka, co mówiłem. To jest od tego, od Feedera, Trapper firmy. Trochę dałem ziemi torfowej. Przepraszam, żeby przyciemnić. Żywego robaka dodałem jednak, patrzę, żeby jechał, żeby więcej chciały. I Joker, to wszystko. I tak rzucam. Drugie zaraz wam pokażę mniej więcej. Być może też takie, że po prostu pomyliłem miejsce, źle wytypowałem. A, ale już będę próbował tutaj łapać. Ja będę zmieniał. Zobaczę, porzucam. Może wejdzie, jest jedna płoć chociaż, albo jakaś jedna ryba. Jeżeli nie, to trudno, aby posiedzieć. Wiatr też jest chyba ze wschodu idzie, to też tak za bardzo nie idzie. Ale no trzeba obserwować szczytówki, trzeba próbować, no nie inaczej. Nie ma nad wodą, więc nie wiem, jak będą brały. Jeżeli jestem, no to wtedy widzę, biorę albo nie. Uff, no dobra, pilnuję szczytówek. Wycięty rzut po rybę. I na razie cisza. A?
No, spróbuję gdzieś na takiej głębinie, może faktycznie tam. Głębiej to znaczy lepiej będzie. Hmm. No nie biorę tak, jakbym chciał. W ogóle nie biorę, jakbym chciał. Ale to trudno. Ale rzucam do oporu, aż weźmie. Albo nie. <laughs> Dobra, popadnie. Likwidujemy balon, który powstał. Kołowrotek muszę umyć. To już na pewno. Dobra, przerzucę drugą. I zobaczymy, czy coś wejdzie. Jak widzicie, koszyk czterdziestogramówka. Zamówiłem kiedyś na Allegro. Z AliExpressu też mi przyszły trochę mniejsze, bardziej okrągłe. Tamto to chyba trzydziestogramówka, ja mam dwadzieścia złotych kosztowało. Muszę wziąć popakować sobie ten skrzynkę i wtedy to wziąć ze sobą. Mam jeszcze też takie malutkie, całkiem fajne do łowienia właśnie już takiego dłubania. Ej, dobra. A? Dobra, elegancko. Powiem wam, że to jest właśnie to najgorsze, nie? Że przyjeżdżasz i śmieci, że nie wiem. Powiem wam szczerze, że ogarniałem już ile razy tutaj. Ale już przestałem ogarniać ostatnim czasem, bo już mam dosyć wywalania śmieci, puszek, butelek i nie tylko. Już mówię, daję sobie spokój. Jedno miejsce tam, co lubię łapać, to oczyszczam cały czas, ale tak to samo i tak to samo. I to wędkarze robią, bo to widać. Nie wiem, rozumiem trochę tego. Wjeżdżasz, że wjeżdżasz na łowisko, a wstyd zostawiasz, nie? Puszki po konserwie jakieś po tych. Po robakach widać swoje dziurawe. Po zanętach. Nie rozumiem. Bierzesz to wywal, to Boże. Ja się dziwię, że nie występuje usuwanie tych martwych drzew. Przecież tu widać, że to, to coraz bardziej to już się sypie. Jeśli to gwizdnie, to kogoś zabije, nie daj Boże. A powiem, że sporo z tych drzew takich martwych tu, przynajmniej w tej linii. Tu jedno, tu zaraz drugie. Tam dalej to też już nie wspomnę, że kilka jest drzew. No to, to powinni wziąć naprawdę, że się zmobilizować, po prostu powinni pousuwać. To jest, nie wiem, czy to do O T W powinno wystąpić o usuwanie tego drzewa, czy oni sami. Nie wiem, tam jak to się robi. No co fakt nie zmienia, że to jest martwe i to gwizdnie kiedyś. Przy dobrym wietrze.
Wiecie, postanowiłem jednak to, co mogę, to zbiorę, znalazłem jakąś reklamówkę. Kolejną reklamówkę mam swoją, żeby pojemniki itp. Pochować. I zbiorę to, co mogę, nie? Ale następnym razem weź się, chłopie, zastanów, jeżeli wjeżdżasz na takie coś, to weź ogarnij. No wszyscy się tak naprawdę chodzicie, prujecie o byle co, a sami, a sami naprawdę tutaj robicie syf, nie? Krzyczycie, że z ryb nie ma, no dobra, nie ma ryb, ale to też nie róbcie takiego czegoś. O, to jest naprawdę makabra. Jakieś torby. Widzę, że tu już tak samo jak ja zaczął stosować feederbaita pewnie. Nie? To już jest najlepszy słoik z dziurami. <laughs> Dżdżownicę ktoś łapał. Może się nie wkąpał, bo to jest ten... Tam już nie wejdę, bo tam się zagon... To już tutaj jest. Masakra. Idę zaraz to tam wyrzucę, tam wiata jest niedaleko. Ale, oj! Jeszcze wytnę. Powiem wam najlepsze, że tam grill jeszcze też jest gdzieś. To jest dopiero śmieszne. Opa. Sorry. Zobacz, z jednego miejsca praktycznie cała reklamowa, nie? I co myślicie, że ci ludzie, co chodzą, sprzątają, ci wędkarze, oni się wkur-, wkurwiają, krótko mówiąc. No weźcie, no dajcie spokój. Cała reklamówka śmieci to z dwóch metrów? Dobra, idę to wyniosę, na razie niech te wędki stoją, bo tak mi nie bieri. A przy okazji chociaż trochę ogarnąłem. No i dobra, to pod wiatr zostawię. Zabiorę te śmieci, bo inaczej nic nie zrobię. Najlepsze jest to, że regul-, chyba niektórym się układa regularnie. Jeszcze wiecie, nawiązując temat do tego śmieci. Co roku zawsze niektórzy wędkarze chodzą, sprzątają, nie? Mimo to tam co jest ten dzień święto, święto Dzień Ziemi, Dzień Ziemi, Dzień Ziemi chyba, tak? I wtedy ilu tu wędkarzy się zbiera, to sprząta. Mimo to wszystko i tak to jest później zaniedbane, nie? No nie wiem, nie rozumiem trochę tego. Wyczyściłem. Tak jak widzicie, też trochę. Żeby to aż lepiej pewnie się działo. Muszę jeszcze wziąć kiedy worek ze śmieciami i jeszcze raz tu przyjechać. O, sorry, dobra, tak zrobię. I z tej kory powyciągać. Wziąłem jeszcze rękawiczki z sobą.
I powalać. Chociaż powiem wam szczerze, że z żoną i tak chodzimy, ogarniamy to. Dosyć sporo, żeśmy tych śmieci powyciągali z tego, butelek nie tylko. Puszek, śmieci, tu mówię, masakra jest, nie? Mówię, w ramach, chodzę, to robię w ramach wolontariatu tak naprawdę, dla sam dla siebie pochodzić. Zbieramy to, co się da. Puszki do śmieci, butelki do śmieci. Jakieś pojemniki po rybach, po rybach, po, po robakach. Na Drwęckim ostatnio byliśmy, to masakra była. A nie nagrywam tego, bo nie ma sensu. Bo nie chcę się promować, po co? Ale mówię to tylko tutaj właśnie na tym kanale, żeby trochę się ogarnąć. Właśnie zwłaszcza wędkarze z Ostródy. Jeżeli tak robicie, no to nie róbcie tak. Ale choć wątpię. Często też jest dużo przyjezdnych, tak robię. No dobra, ja obserwuję dalej, próbuję złapać jeszcze trochę, jak nie to będę się zawijał do domu. Tak, przepraszam, że taka konekcja, ale no drażni mnie to, jak mówię. Może połowa odcinku będzie poświęcona też tak właśnie temu śmieciu. Tym śmieciom i temu śmieciom. Właśnie zachowanie się. W wodzie też jest śmieci, śmieci, no ale nie wyciągnę ją wodorów. I nic nie zrobię z tym tak naprawdę. To co mogę, to robię. Walczę z tym. Efekt. To samo powraca jak bumerang. Czas klepnąć się trochę w łeb i pomyśleć, co się robi, nie? Dobra, ja wędkuję dalej. Postanowiłem się rzucić na hejnał, zobaczę jak najdalej rzucę. To kurde, mocno trochę wieje. Przesunę się trochę bardziej to. I spróbujemy jak rzucić jak najdalej, zobaczymy, może tam ryba będzie. No za daleko to mi nie poleciało to. Jeszcze tam, gdzie nie chciałem, ale w sumie może zobaczymy i tam. <laughs> No dobra, lukniemy tam. Kurczę, próbuję, powiem wam szczerze, też łapać w jednym miejscu non stop. I też to nie idzie ta ryba, nie widać jej. Może faktycznie ona z tej płycizny wylazła i poszła na głębszą. Tak? I tu może być problem właśnie z tym, nie? A, czekajcie, podwyższę do podpórkę jeszcze. Powiada się, że pierwszy raz jadę na zero od dłuższego czasu. Ale trudno. Nieraz i tak musi być. Chyba że jeszcze wezmę coś w ostatnich rzutach, ale wątpię. Jakoś tak nie widać, żeby one tam otarć, otarć czy szarpnięć, czy wybrania nawet nie widać. Było od rybek, rybki nie chcą łapać. <laughs> Dobra. Dobra, słuchajcie kochani, na razie się złapałem, jeszcze wędkę zostawię, ale będę powoli się zwijał, wędkował i już skończył. Na zero, tak jak mówiłem. Nie było ani szturchnięcia, nic. Podejrzewam, że ta ryba już poszła głębiej. Na głębszą wodę trzeba będzie szukać gdzieś głębiej i tam polować na to. Podejrzewam, że druga strona prędzej już podpadnie. No nic. Trochę film taki trochę bardziej edukacyjny będzie. Też jak się zachowałem z wędkarzy, nie tylko. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Amator Wędkarski, do komentarzy, do polubień. Trzymajcie się, cześć, Jarek.